Kochani, zabieram Was dzisiaj kolejne fajne miejsce. No myślę, że fajne. Jeszcze nie, nie obejrzałyśmy go. Jesteśmy w Parku Miniatur i modele, które tu się znajdują, dotyczą Berlina i okolic. Więc yy, zobaczymy, pozwiedzamy, popatrzymy. O, tu nawet jakiś plac zabaw jest, to już się młody cieszy. Wejście kosztuje pięć pięćdziesiąt dla osoby dorosłej. Dzieci do lat siedmiu za darmo wchodzą. No i oczywiście zniżki wszelakie dla uczniów, dla osób starszych i tak dalej, i tak dalej. Więc zaczynamy eksploatację i mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić. To zaczynamy. Tu jak widać leżaczki, jakiś mały placyk zabaw dla dzieci. No i pierwsze, pierwsze budowle. Nic mi ta budowla, ale no niesamowite, nic mi ta budowla nie, nie mówiła. Takim urokliwym parkiem miniatur, który pamiętam z Polski, a widziałam kilka, to jest ten w Kowarach, gdzie są <laughs> wszystkie zabytki województwa dolnośląskiego.
Patrzcie.
<laughs> Jedzie sobie tramwaj, pociąg, nie wiem co to jest takiego. Dotykać nie wolno tego, możemy tylko patrzeć. No bawić się tym, no niestety, ale nie można. O!
Zaraz się wróci.
Okazuje się, że tutaj są nie tylko stare budowle, ale również i takie nowoczesne, można powiedzieć. No chociaż za piękny ten blok moim zdaniem nie jest, no ale też tutaj jest. Nie widziałam jeszcze, żeby bloki były jako miniaturki gdzieś w jakimś parku. No i trzeba było zrobić chwilę przerwy, bo jednak <laughs> co dziecko takie małe najbardziej interesuje? No, no plac zabaw, no wiadomo, nie? Tutaj są jakieś plastikowe różne zabawki, jakieś zjeżdżalnie, no takie trochę dla takich maluszków, ale zawsze i tak jest bardziej to interesujące, okazuje się, niż te wszystkie przecudowne budowle. No. Także fajnie, bo tutaj jest akurat takie też miejsce dla dorosłych, którzy mogą sobie usiąść i poleżeć na leżaczku. To właśnie jest prawdziwa frajda. To jest życie.
No i co, tak też można zwiedzać. Proszę bardzo, kawka jest, leżaczki są, słoneczko świeci <laughs> i zwiedzanko się samo robi. Ludzi jakoś przesadnie dużo nie ma, więc jest okej. Ja się teraz wyrwałam trochę, zostawiłam ich tam na tych leżaczkach. Było fajnie, no ale przecież nie po to przyjechaliśmy tak naprawdę. <laughs> Nie po to, żeby sobie na leżaku leżeć. Więc ja tu sobie trochę połażę, popatrzę, pozwiedzam. Oj, jakiś pies. Coś się tam dzieje. Coś się tam dzieje, małe hop. O, tak. Jejku, jakieś mrówy są takie wielkie tutaj. Gryzą, słuchajcie, gryzą. Skubańce. Powiem wam, że ja <clears throat> połowę tych zabytków to nie znam. No bo one są jednak, powiedzmy szczerze, nie tylko z Berlina, tylko z okolic, okolic i to nawet całkiem takich dalekich. No Brandenburgia cała, więc no ja ją tak niekoniecznie zwiedziłam jeszcze, więc jeszcze dużo przede mną, jak się okazuje. Takie ładne, fajne miejscówy są. Więc no, no nadrobienia jeszcze mam dużo. Yy, w pobliżu, gdzie on jest, to jest most graniczny pomiędzy Berlinem a Poczdamem. Zabytkowy most, bardzo znany. I yy, nie tylko ten most jest tam do zobaczenia. W okolicy jest również zamek, park. Więc tak, tam też jeszcze się przejadę któregoś dnia. A za nami z tyłu wyspa Pawia. No dobrze, kochani. Widzicie, tu jest makieta w ogóle, która pokazuje, gdzie znajduje się ten, ten park miniatur. Ja już się z wami żegnam z tego miejsca.
Było warto, tak, chociaż nie jest to blisko centrum. Od razu mówię, że jednak trochę czasu na dojazd trzeba poświęcić. Oczywiście, jeśli macie swój środek lokomocji, to żaden problem, ale komunikacją miejską to jednak trochę trwa. Ale warto przyjechać, zachęcam. A my spacerujemy sobie dzisiaj taką ładną dzielnicą Teltow. Ta dzielnica to już znajduje się, można powiedzieć, poza terytorium, terytorium Berlina, chociaż należy do Berlina, ale to już jest strefa C. I no i cóż, dzisiaj naszym celem jest taki rodzinny, prywatny ogród zoologiczny. Może ogród to jest trochę za szumna nazwa, ale jest to taki ogród dla zwierząt i są jakieś takie fajne zwierzątka do przytulania, jakieś ptaszki. Teraz się odwrócę, żeby pokazać, że idziemy w trójkę. Tak, no bo do takiego ogrodu zoologicznego, czy parku, czy jak to można nazwać, no to najfajniej jednak z dzieckiem. No i dochodzimy powoli. Popatrzmy na ceny, czy są takie, jak były tam na stronie, dokładnie. Czyli tak, dorośli cztery pięćdziesiąt, dzieci od roku do szesnastego roku życia trzy pięćdziesiąt.
Nie przejdzie, żebym powiedziała, że mam szesnaście.
No raczej nie. I jemu też nie możemy zaniżyć wieku na roczek. A tu od razu, patrz, od razu czekają nas tutaj koniki małe. Plac zabaw. O, no i fajnie, ale najpierw chyba jakiś gdzieś bilet trzeba kupić. No lodzik musi być, wiadomo, od tego zaczynamy. A teraz proszę bardzo, to co dzieci lubią najbardziej. Kanarki kolorowe. Tu następne klatki z papuszkami. Te koniki tak stoją, takie zamulone. Nic się nie ruszają w ogóle. Halo, kolego. A coś ty taki spokojny? Tutaj jest jakiś ten e, plac zabaw. Dzieci mają różne rowerki, różne samochodziki do zabawy. Fajnie. Oj, łapki nie wkładamy. Tutaj taki plac zabaw dla dzieci, także no mają co robić. Fajnie. O, młodzieniec już się tam buja.
Patrzcie, co ta koza wyprawia. <laughs> Przelazła prawie na drugą stronę. <laughs> No, jedzenie można kupić tylko u nich i takie się tu daje. Zresztą to jest bardzo, bardzo mądre, bo ludzie głupoty dają <laughs> zwierzętom, typu słone paluszki, no nie? I wtedy chorują zwierzaki, więc taka torebeczka pięćdziesiąt centów kosztuje. A radość wielka. Oj, tu! <laughs> Mnie tu zaczepia. Podobnież kozy mogą jeść ile wlezie. One nie mają takiego wyczucia, że już są najedzone. Na szczęście chyba to jedzonko jest mało kaloryczne, dlatego i sprzedają jednak w niedużych tych torebkach, więc chyba nie utuczą się za bardzo. I co my tu jeszcze mamy? No za dużo to znowu tak jakoś nie ma. Jest dużo klatek. Je... <laughs> Dużo klatek jest z ptakami. I nasz tutaj młody <laughs> awanturki robi, że on chce na plac zabaw. Tu mamy króliki. <laughs> Dziecko nic nie interesuje. Ja muszę sama przebiec przez te wszystkie tutaj ścieżki. Gdzieś tu mają być papugi, ale na razie kury. <laughs> Jak się nie śmieszą te kuby, yy, kuby, <laughs> kury kowbojki. Mhm. Teraz jak tak ogólnie jeszcze, to yy, czy polecimy takie, taką wycieczkę tutaj? Oczywiście to wszystko zależy od upodobań naszych, naszego dziecka, ale myślę, że ogólnie będzie się podobało. Bo dzieci lubią, szczególnie taki plac zabaw, gdzie zabawek jest mnóstwo, gdzie mogą po prostu yy, bawić się do wyboru, do koloru, tego wszystkiego było bardzo, bardzo dużo. No zwierzątka też robią roboty, wiadomo, ale generalnie To jest taka atrakcja dla dzieci do wieku pięciu lat, no może siedmiu. No cóż, kończymy dzisiejszy, znaczy dzień jeszcze może nie kończymy, bo dzień jeszcze jest w pełnym rozkwicie, ale kończymy naszą wycieczkę do tego ogrodu. Zawsze mówię, że trochę ogród, no ogródek zoologiczny. Więc skończyłyśmy, dziecko się pobawiło, ale właściwie tak powiedzmy szczerze, te zwierzątka go tak średnio interesowały, bardziej ten plac zabaw, te wszystkie tam inne takie gadżeciki fajne, które, których było dużo. No, no i tyle. No, karmienie było też oczywiście fajne. A my jako dorośli, no to takim jesteśmy dodatkiem, bo szczerze mówiąc to jest naprawdę typowo, typowo dla małych dzieci. Już nawet chyba większe to trochę by się nudziły tutaj. No można sobie osiołka pogłaskać, kury zobaczyć, papugi, owieczki, no ale to myślę, że to jest jednak dla dzieci do pewnego wieku. W każdym razie żegnam się z Wami i do zobaczenia.